Debel Łukasz Kubot z Tipsarevicem przeciwko Matkowskiemu Fyrstenbergowi. Więc przełamują się na zmianę.
Yeah.
Tak, w tej chwili jest 3-1 dla Łukasza i Tipsarevicza. Śmieszne takie mecze, kiedy Polacy przeciwko sobie grają. No ale tak to bywa.
But he does. Trying to get further off his back. He's hurt him with that.
Zobaczmy, jak Marcin serwuje.
Oh, nice.
Okej, dalej ten dziwny mecz. Dziwny, bo trzech Polaków tutaj. Mariusz i Marcin. Po drugiej stronie Łukasz Kubot i Tipsarevic. Wynik w tej chwili jest 5 Łukasz i 1 stuprocentowa polska ekipa. No ale zaraz się chyba zrobi 5-2. Dla mnie osobiście niezręczne jest kibicowanie, bo sama nie wiem komu. Tu niby więcej Polski, bo 100%.
Good call.
Decydujący punkt przy podaniu Mariusza.
Good serve on the line.
Okej. Więc set nieskończony jest
Yeah. So it's funny when you look at the score and the play,
2-5, 5-2. Tu Łukasz, tu Mariusz.
yeah, lost their third.
5-2, pierwszy set. Zobaczymy, czy Łukaszowi Tipsareviczowi uda się zamknąć ten set.
15-40.
To chyba właśnie na tym korcie Łukasz grał bardzo długi mecz singlowy przeciwko Iwo Karlovic, który miał szansę wygrać, niestety nie wyszło. Ok, 15-0. Jest pioruńsko gorąco i masa ludzi, sobota.
30-40.
Nawet właśnie na tych bocznych stadionach trybuny są pełne i ludzie czekają na miejsce. Okej. Idzie drugi serwis.
Tutaj Mariusz, Marcin. Piękne słoneczne niebo, palemki i Łukasz. Oj, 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 oj. A w poprzednim gemie Łukasz miał takie piękne woleje. Dalej 5-2, pierwszy set i po 30. Oj, oj, ja nie wiem, czy Łukasz ma nerwy przy tych ostatnich podaniach. Wszystko do tej pory było pięknie. Już był jeden błąd serwisowy, teraz drugi serwis. Oj, znowu podwójny. Czyli 30-40.
Game SK. SK leads 4 games to 2.
Come on, Łukasz, asa. No i zrobiło się 5-3 zamiast 6-2. Okej. Marcin idzie się chyba ochłodzić, nie czapeczkę zostawić. Okej. 3-5. Po gemie, kiedy Łukasz miał szansę zamknąć seta, niestety mu się to nie udało. Zobaczymy, co się stanie. Dalej. Stoję tak niefortunnie, że krzesło sędziego mam po drodze.
15 all.
Okej, 0-30. Drugie podanie. Wow! Okej, piłeczka odbita przez Marcina zatrzymała się na chwilę na siatce i zdecydowała się przeskoczyć na drugą stronę, więc 15-30. Siatka po stronie Marcina i Mariusza.
15:40. Czyli może Łukasz i Tipsarevic teraz zamkną seta.
30 all.
Punkt został wygrany przez Marcina Mariusza, jest po jeden. Śmiesznie, bo Tipsarevic tutaj dyskutuje z sędzią. Nie wiem po co, bo tego się nigdy nie wygrywa. Czy ta ostatnia piłka Marcina nie była na out? Już ja się nauczyłam, że zaczynanie dyskusji z sędzią, jak nie ma kamer, na których można otworzyć punkt, jest to strata czasu i robienie sobie wroga. No ale cóż, wszyscy mamy jakieś tam temperamenty i lubimy udowadniać swoje racje. Drugie podanie Łukasza. Szkoda, że nie mam obiektywu szerokokątnego, bo jest naprawdę momentami piękna, typowa dla męskiego debla akcja. Jest co oglądać. 0,30. Drugi set, 1-2. Serwuje Mariusz.
30 all.
0,15. Coś tej stuprocentowo polskiej drużynie dzisiaj no jak na razie nie idzie tak, jak myślałam. No przecież chłopcy mają takie osiągnięcia, szczególnie ostatnio. Łukasz co prawda też, ale miałam wrażenie, że Łukasz poświęca się teraz karierze w grze pojedynczej. No i proszę, 0,30.
30-40.
Tutaj mąż Bartek Ignaciuk, Ignacik i jeszcze jakiś polski fan. Tutaj grupa, która towarzyszy Agnieszce Radwańskiej.
First game, second set.
I wracamy na kort. Zrobiło się 0-40. Drugi set. 3-1. Tipsarevic serwuje. Przed chwilą była piękna akcja. No i właśnie od Łukasza. Teraz miał słońce prosto w oczy. Nie wiem, jak oni grają bez okularów. No właśnie, Tipsarevic jeden mądry. Pewnie ma jakieś specjalne soczewki. Okej, poszło w siatkę, no ale popatrzymy, jak nasi zrobią return serwisu. Tak mi się to polskie słowo podoba. Po 15. Po 15. I 3-1. Okej, idziemy, patrzymy na Łukasza, na Marcina, który Łukaszowi piłka umarła na rakiecie. Zrobiło się 15-30. Okej, drugi set. 4-1. Dalej wszystko możliwe. Dobrze, że po każdej stronie jest ktoś z Polski. Będę może mogła z kimś zrobić zdjęcie. Zazwyczaj nie mam odwagi podchodzić do zawodników, którzy schodzą z kortu po przegranym meczu. No ale już nie wiadomo, kto ten mecz tutaj wygra. No i piękna wymiana przy siatce między Marcinem i Łukaszem i w ostatnim momencie Łukasz dał jednego woleja w siatkę. Po 30 przy stanie 1-4. Okej, 40-30. Może się zrobić 4-2. Drugi set. 2-5. Pierwszy również wygrał Łukasz Kubot i Tipsarevic.
Game Gasquet. Stefan leads 3 games to 2.
No, nietypowy, ale wygrywają ci, co lepiej grają.
Co prawda Marcina i Mariusza troszkę lepiej znam, bo 2 lata temu na US Open porobiłam sobie z nimi fajne zdjęcia. Jesteśmy znajomymi na Facebooku. A Łukasz to nawet nie uzupełnia tej swojej strony lukaszkubot.com. No, ale Łukasz i Tipsarevic jak na razie dzisiaj są lepsi. 5-2, 0-30. Dalej wszystko możliwe. O, jakbym chciała mieć szerokokątny obiektyw. Piękna akcja, ale tej niestety nie obejmę. 15-30. Volley to volley. O, i Łukasz posłał. No, sędzia zawołał na auta. I nic z tego nie będzie. Łukasz i Tipsarevic patrzą na ślad. Nie ma tutaj niestety kamer, więc zapomnieć i dalej grać. No i po meczu Łukasz Kubot i Tipsarevic wygrali w dwóch setach. Nie wiem, jakie były statystyki na tych websites, gdzie się robi zakłady, kto miał wygrać.